Hej, zapraszam Was na kolejny odcinek K-popowych newsów. Ja jestem Karol i zapraszam Was na K-popowe podsumowanie września. Oczywiście już teraz powinniście kliknąć łapkę w górę, żebym widziała Wasze zainteresowanie i zdradzę Wam pewien sekret. Mam w głowie, w swoich planach trochę gorących tematów do omówienia na kanale, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to próg, minimalny próg ilości łapek w górę pod tym filmem, żebym ja widziała, że chcecie takie filmy oglądać, to jest tysiąc pięćset łapek, więc do dzieła. Wspominałam Wam ostatnio w poprzednich newsach, że wybieramy się do Korei jeszcze w tym roku, a jako że już wszystko jest pewne, mamy bilety lotnicze, to mogę śmiało Wam zdradzić, że wylatujemy z Warszawy czwartego grudnia i jak się możecie bardzo łatwo domyślić, mamy bardzo, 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 bardzo dużo planów na filmy dla Was, więc zarówno lista miejsc w Korei do odwiedzenia rośnie, jak i lista atrakcji, co za tym idzie, rośnie również koszt samego wyjazdu. Dlatego postanowiłyśmy nieśmiało zwrócić się do Was o wsparcie naszych projektów filmowych w Korei i założyłyśmy nasz profil w serwisie Patronite od nowa, więc jeżeli ktoś z Was chciałby zostać naszym patronem i pomóc nam w realizacji naszych planów filmowych, to będziemy bardzo wdzięczne. W opisie tam na dole znajdziecie link do naszego profilu w serwisie Patronite, możecie zapoznać się z naszymi celami wyjazdowymi na tegoroczną Koreę, na Koreę dwa tysiące dwudziestego drugiego i co za tym idzie również możecie co nieco poczytać o filmach, które planujemy dla Was nagrywać i co więcej możecie również zapoznać się z progami, które ustawiłyśmy, ponieważ każdy próg niesie również korzyści dla Was i ja od razu z tego miejsca bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Pamiętajcie też koniecznie o organizowanych przez nas imprezach k-popowych w każdy weekend w innym mieście w Polsce, a w tym miesiącu mamy również dwie imprezy w Czechach, więc to już się rozrasta coraz bardziej. Dziękujemy Wam oczywiście za wszelkie wsparcie, również jeżeli chodzi o nasze imprezy, a jeżeli jesteście zainteresowani, to na dole w opisie znajdziecie również spis tych imprez na ten miesiąc i linki do wydarzeń. Wrzesień rozpoczął się informacją o tym, że Sunghoon z ENHYPEN nie będzie już dłużej M C w programie Music Bank, jak podała jego wytwórnia Belift Lab. I jego ostatnia transmisja odbyła się drugiego września. Na początku miesiąca w mediach pojawiła się informacja, jakoby pod koniec sierpnia w głównej siedzibie wytwórni P-Nation pojawili się pracownicy Ministerstwa Pracy w celu zbadania przyczyn śmierci pracownika, który zginął przy demontażu sceny po festiwalu Summer Swag, na którym występował Psy. Według doniesień ludzi przyczyną wypadku, w którym zginął młody mężczyzna w wieku około dwudziestu lat pochodzenia mongolskiego, była nie tylko zła pogoda, ale brak odpowiedniego wyposażenia. Mało tego, internauci już wcześniej samą organizację festiwalu Summer Swag, między innymi za niestosowanie się do wytycznych w celu zapobiegania rozprzestrzenianiu się wirusa, a także mówiono, że sam stadion, na którym odbywał się ten festiwal, był znacznie uszkodzony. P-Nation oczywiście wypowiedziało się w tej sprawie, powiedzieli, że zrobią wszystko, co w ich mocy, żeby taka sytuacja w przyszłości się nie powtórzyła. Jeno z N C T był pierwszym w historii k-popowym idolem, który otworzył wybieg na New York Fashion Week Show. Projektant Peter Do już wcześniej współpracował między innymi z Johnem z N C T sto dwadzieścia siedem i Lee Chil sto dwadzieścia siedem przy okazji jego obecności na Met Gala, więc i teraz pokazał swoją współpracę z S M Entertainment, ponieważ na tym Fashion Weeku mogliśmy zobaczyć również Seulgi z Red Velvet i byli tam również Shohei i Eunseok z S M Rookies. Skoro już o Jeno mowa, to artysta zwrócił uwagę wielu celebrytów podczas tego Fashion Weeku, a także osób niezwiązanych z K-popem i zwrócił uwagę między innymi niemieckiej fotograf Ellen von Unwerth. Niestety, no właśnie niestety, ponieważ Ellen dodała na swoje Instastory selfie z Jeno, ale podpisała je słowami podekscytowana spotkaniem jednego z członków B T S. Oczywiście N C T Zeni bardzo szybko wytknęli Ellen ten błąd w komentarzach na Instagramie, cała sytuacja poszła viral na Twitterze. Fotograf usunęła tę relację później i dodała ją jeszcze raz, tym razem oznaczając profil Jeno. Spójrzmy trochę wstecz, przypomnę wam, że w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sangyeon i Kenta z J B J dziewięćdziesiąt pięć zgłosili pozew przeciwko Star Road o rozwiązanie kontraktu na wyłączność z powodu zaniedbania. Jak zawsze sytuacja nie mogła być aż tak prosta, więc wytwórnia złożyła pozew przeciwko nim we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W międzyczasie obie strony przeszły aż osiem przesłuchań, ale sąd cywilny w Seulu ogłosił, że wyrok w tej sprawie padnie czternastego października, więc miejmy nadzieję, że już to będzie koniec tej walki o kontrakt. Czy są tutaj fani Xdinary Heroes? Bo jeżeli tak, to grupa w końcu ogłosiła oficjalną nazwę swojego fandomu. Od teraz fani mogą nazywać siebie Villains, co po angielsku oznacza złoczyńcy. Do tego ogłoszenia pojawiło się także wyjaśnienie, że tak jak bohaterowie i złoczyńcy współistnieją ze sobą, tak Xdinary Heroes i fani zawsze będą się uzupełniać. Więc dajcie mi znać, ilu mamy złoczyńców na kanale. Nie tylko ta grupa ogłosiła oficjalną nazwę swojego fandomu, ponieważ również japoński zespół spod skrzydeł Hype Labels, czyli &TEAM, powiedział, a raczej wyjawił, jak od teraz mogą mówić o sobie ich fani. Otóż oficjalna nazwa fandomu to LOON, co jest akronimem od Light Up New Energy, co z kolei oznacza rozpalać nową energię.
Skoro już mowa o hype, to zespół New Jeans będzie miał swój własny program telewizyjny, mianowicie New Jeans Coding Busan, gdzie dziewczyny w każdym odcinku będą zwiedzały kolejne różne, przeróżne atrakcje w mieście Busan. I wiedząc, że miasto Busan jest ostatnio bardzo mocno promowane i nawet na lotnisku Chopina w Warszawie widziałyśmy ostatnio reklamę Busan, to mam pewne podejrzenia, że ten program również ma być sposobem na promocję tego miasta i moim zdaniem będzie bardzo skutecznym sposobem na promocję. Dobra wiadomość dla fanów The Boyz, czyli między innymi dla mnie, ponieważ Eric i Sunwoo powrócą z hiatusa w końcu. I S T Entertainment ogłosiło przerwę w aktywnościach Erika z powodu problemów zdrowotnych już dość dawno temu, ponieważ było to w marcu tego roku, więc on przez ten cały czas miał skupić się na swoim własnym zdrowiu, miał odpocząć. I w poprzednim odcinku też wspominałam, że I S Entertainment ogłosiło przerwę w aktywnościach Sunwoo, dokładnie z tego samego powodu, również z powodu problemów zdrowotnych, ale szesnastego września wytwórnia opublikowała oświadczenie, w którym poinformowała o stanie zdrowia obydwu członków i powiedzieli, że obaj niedługo wrócą do aktywności w grupie. Czy wy też jesteście tak bardzo zachwyceni nową piosenką N C T Illichi, czyli Two Baddies, jak my, bo my nie możemy przestać jej słuchać? Ja jestem pewna, że Ann już planuje zakup nowych albumów w Korei i zastanawia się, jak nie przekroczyć limitu bagażu. A ja tylko wspomnę, że w zeszłym miesiącu S M Entertainment musiało przeprosić fanów za przypadkowe usunięcie Doyounga z okładki nowego albumu N C T Illichil. Po tym, jak po wydaniu albumu fani otrzymali swoje fizyczne wersje digipaków, to bardzo szybko się zorientowali, że coś tutaj nie gra, ponieważ Doyounga brakowało na zdjęciu grupowym na tylnej okładce i S M jeszcze tego samego dnia dało oświadczenie, przeprosili za całą sytuację, a osoby, które otrzymały już ten album, dostaną nowy, tym razem poprawnie wydrukowany. Czy wy pamiętacie te czasy, a to było już w sumie jakiś czas temu, jak wszyscy zastanawiali się, czy tatuaże Jimina z B T S są prawdziwe? Głównie ten tatuaż z Nevermind, który miał na żebrach. Ale od tego czasu trochę się zmieniło, przybyło tatuaży Jimina i ostatnio nawet idol poprowadził live'a na Weverse, gdzie poruszył między innymi temat swoich tatuaży. I jak się okazało, tatuaż, który ma na plecach, który przedstawia pięć faz księżyca, na początku wyglądał zupełnie inaczej, ponieważ wtedy była to tylko jedna faza księżyca. Jimin opowiedział, jak V pewnego dnia wysłał mu zdjęcie obrazu namalowanego przez fankę B T S, na którym Jimin miał właśnie pięć faz księżyca na plecach. I Jimin uznał, że jest to piękne i później zdecydował się dokończyć swój tatuaż, żeby wyglądał właśnie w taki sposób. Autorka dzieła, które było inspiracją dla Jimina, napisała o tym od razu na Twitterze, powiedziała, że nadal jest w szoku, nie jest w stanie opisać słowami tego, co czuje. Ja się w zupełności nie dziwię, ale dajcie mi znać, jak to u was wygląda, czy macie jakieś tatuaże, bo u mnie na przykład w tym momencie ich ilość to osiem, więc też jest ich coraz więcej. Japońscy fani ostro skrytykowali Chaewon z Le Sserafim za używanie koreańskich kosmetyków marki Dokdo. Idolka w jednym z vlogów opowiedziała o tym, jak dba o swoją cerę, jednak to nie spodobało się japońskim fanom, ponieważ jak się okazało, używa ona kosmetyków koreańskiej marki Dokdo, a jak wiadomo, Dokdo jest to wyspa, która od ponad trzystu lat jest powodem sporów między Koreańczykami a Japończykami i tak naprawdę do tej pory nie wiadomo, do którego z tych państw należy ta wyspa. Japońscy fani uznali więc, że fakt, że Chaewon używa kosmetyków tej marki, świadczy o jej braku szacunku do Japończyków. I nawet widziałam komentarze, gdzie pisali, że Garam jest lepsza niż Chaewon, która używa kosmetyków Dokdo. Jeżeli jesteście z nami na kanale troszeczkę dłużej, jeżeli lubicie serię o sasengach, to z pewnością pamiętacie film, który nagrałam na temat prześladowcy Nayeon z Twice. I jak się okazuje, prześladowca Nayeon po ponad roku spędzonym za granicą wrócił do Korei, by, oczywiście co innego, by znaleźć Nayeon i wręczyć jej osobiście prezenty urodzinowe. dwudziestego września matka Jong Jun-ji, czyli jednego z uczestników programu Produce sto jeden, opublikowała na Twitterze informację o tym, że jej syn odebrał sobie życie. I matka zmarłego piosenkarza poinformowała, że zmarł on zaledwie cztery dni po swoich trzydziestych urodzinach. dwudziestego września odbyło się czwarte już posiedzenie plenarne parlamentu, podczas którego jeden z członków Partii Demokratycznej Korei zadał pytanie na temat zwolnienia B T S z obowiązkowej służby wojskowej. Nawiązał on do sondażu niedawno przeprowadzonego wśród opinii publicznej i spytał, czy wynik tego sondażu ma wpływ na decyzję rządu. Minister Obrony Narodowej odpowiedział, że przeprowadzenie tej sondy nie zmienia niczego w decyzji ministerstwa, w związku z tym B T S nie zostaną zwolnieni z obowiązkowej służby wojskowej, ani nie zostanie tutaj zastosowana żadna alternatywa. Jeden z członków Partii Demokratycznej Korei zaproponował projekt ustawy dotyczący zwolnień z obowiązku służby wojskowej. Jeżeli chodzi o taką ustawę, to miałaby ona poszerzać grono osób, które zostaną zwolnione z takiej służby i do tej pory są to, uwaga, ściąga, aktualnie są to osoby, które uzyskały na przykład Order Zasługi Kulturalnej, Honorowy Medal Kulturalny czy Order Zasługi Sportowej. I wystarczyłoby poszerzyć to grono o specjalne wyróżnienie w kategorii popkultury i muzyki, by idole również mogli być zwolnieni z obowiązkowej służby wojskowej. I tutaj sięgnę sobie jeszcze po ściągę, ponieważ koreańskie media podały, że znany krytyk muzyczny Lim Jin-mo podzielił się swoją opinią na ten temat. Według niego B T S faktycznie osiągnęli imponujące rekordy, ale nadal nie mogą być zwolnieni ze służby wojskowej. Głównym powodem jest to, że są oni częścią popkultury, która opiera się na zyskach z inwestycji, dlatego ostateczną nagrodą dla artystów powinna być miłość fanów, a nie zwolnienie ze służby wojskowej. Dodał też, że przyznanie idolom takiego zwolnienia byłoby nieuczciwe. I wiadomo, że kwestia zwolnienia B T S z obowiązkowej służby wojskowej jest nadal tematem wielu dyskusji w internecie i nie tylko, więc dajcie mi znać, co wy myślicie na ten temat, rozpocznijcie swoją własną dyskusję w komentarzach tam na dole, ja jestem bardzo ciekawa waszej opinii. I S T Entertainment ogłosiło, że grupa Victon od tej pory będzie się promować w pięcioosobowym składzie po tym, jak wszystkie aktywności, zarówno grupowe, jak i indywidualne Hochana zostały zawieszone po incydencie z prowadzeniem samochodu pod wpływem alkoholu. Oprócz oświadczenia wytwórni, Idol opublikował również post na swoim Instagramie, gdzie przeprosił za zaistniałą sytuację, której bardzo, bardzo żałuje. Sunghoon z C I X został napadnięty w Nowym Jorku przez grupę sześciu mężczyzn i okradziony z wszystkich pieniędzy, które miał przy sobie. I sytuacja była naprawdę niefortunna, ponieważ jak się okazuje, C I X wszędzie, dosłownie wszędzie poruszają się z ochroniarzami, ale ten jeden raz Sunghoon poszedł tylko i wyłącznie po taco, więc nie szedł tam z ochroniarzem i ten jeden, jeden raz się odłączył od grupy i nagle to się stało. I gdyby nie menadżer, który, jak to Sunghoon określił, go uratował, to mógł on mieć większe kłopoty, ale na szczęście nic poważnego się nie stało. J Y P Entertainment oficjalnie ogłosiło, że członkowie Day six odnowili swoje kontrakty z wytwórnią. W poprzednim miesiącu, w poprzednim odcinku zarazem wspominamy o odejściu dwóch członkiń grupy Pixy, a w tym miesiącu, a raczej w poprzednim miesiącu, we wrześniu w każdym razie, wytwórnia All Art Entertainment przedstawiła nową członkinię Rinji, która zadebiutuje w grupie, rozpoczynając swoje aktywności podczas europejskiej trasy koncertowej dziewczyn. Pod koniec września Woollim Entertainment wydało oświadczenie w sprawie Bomina z Golden Child, który doznał urazu twarzy. Jak się okazało, podczas zajęć golfowych, podczas gry w golfa, Bomin został uderzony kijem golfowym przez innego uczestnika zajęć. Oczywiście od razu uzyskał pomoc medyczną, od razu został też skierowany do szpitala na dalsze szczegółowe badania. Jak się okazuje, Bomin zostanie poddany operacji. W związku z czym nie będzie mógł uczestniczyć w zaplanowanych aktywnościach grupy Golden Child, natomiast po operacji podda się rehabilitacji i skupi na powrocie do zdrowia. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wrześniowe newsy w tym odcinku. Oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to kliknijcie teraz łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i zostawcie komentarz pod filmem, żeby algorytm YouTube'a zrozumiał, że musi rozprzestrzeniać nasze filmy coraz dalej, szczególnie że planujemy dla Was, tak jak już mówiłam, mnóstwo filmów z Korei. Chcemy, by jak najwięcej osób je obejrzało, więc cała nadzieja w Was. A ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, że dotarliście ze mną do tego momentu odcinka. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.